Dzień dobry, nazywam się Marta Swarowska-Skuza. Jestem lekarzem neurologiem. Na co dzień pracuję w oddziale neurologii Szpitala Jana Pawła II w Krakowie. Dziś opowiem Państwu o stwardnieniu rozsianym. Jakie są jego objawy i dlaczego tak ważna jest szybka jego diagnoza? Na te pytania odpowiem Państwu w tym materiale. Stwardnienie rozsiane, czyli SM, to choroba ośrodkowego układu nerwowego. W przebiegu tej choroby w obrębie mózgu i rdzenia kręgowego tworzą się tak zwane plaki demielinizacyjne, czyli obszary uszkodzenia tkanki nerwowej. Objawy choroby mogą być bardzo różne i zależą od tego, gdzie powstał obszar uszkodzenia. Częstym objawem są zaburzenia czucia, mogą mieć charakter niedoczulicy, czyli słabszego odczuwania, np. dotyku, bólu, temperatury, lub mogą przybierać postać przeczulicy, czyli zbyt intensywnego odczuwania bodźców. Na przykład zwykły dotyk chory odczuwa jako coś bardzo nieprzyjemnego, bolesnego, piekącego, palącego. Kolejnym objawem mogą być zaburzenia widzenia. Chorzy mogą zgłaszać podwójne widzenie, ogólne pogorszenie ostrości wzroku lub utratę widzenia. Następnym objawem może być niedowład kończyn, zarówno górnych, jak i dolnych. Niedowład może być dyskretny, wtedy chory na przykład odczuwa zmniejszenie sprawności ręki tylko w trakcie wykonywania czynności precyzyjnych. Innym razem niedowład może być bardzo nasilony do tego stopnia, że chory nie jest w stanie unieść kończyny. Innym objawem mogą być zawroty głowy, zaburzenia równowagi. Pacjent wtedy skarży się, że chodzi jak pijany, musi podpierać się ścian, mebli. Zdarzają się również zaburzenia zwieraczy i zaburzenia funkcji seksualnych. Przyczyna stwardnienia rozsianego nie jest znana. Uważa się, że jest to choroba o podłożu wieloczynnikowym, gdzie główną rolę odgrywają zaburzenia układu immunologicznego. Oznacza to, że jest to choroba autoimmunologiczna, która rozwija się u osoby genetycznie predysponowanej pod wpływem zadziałania najpewniej kilku czynników zewnętrznych. Aktualnie w leczeniu stwardnienia rozsianego dysponujemy licznymi terapiami o wysokiej skuteczności. Należy pamiętać, że skuteczność leczenia jest tym wyższa, im szybciej je wdrożymy. Bardzo duże znaczenie mają szybkie rozpoznanie choroby i szybkie wprowadzenie leczenia. Dlatego ważne jest, by nie bagatelizować niepokojących objawów, tylko w razie ich wystąpienia zgłosić się do neurologa i przeprowadzić odpowiednią diagnostykę.